Helios nie jest dla każdego. Ten piec powstał dla najbardziej wymagających techników potrzebujących narzędzia do uzyskania perfekcyjnych efektów pracy znacznie powyżej standardu. Dlaczego Helios jest tak wyjątkową konstrukcją, dowiesz się w tej prezentacji. Zapraszam. Piece do porcelany to urządzenia wzbudzające u techników największe emocje. Emocje uzasadnione, bo to od jakości pieca zależy finał wielu godzin ręcznej pracy. Produkcja tak odpowiedzialnego urządzenia to poważne wyzwanie. Na świecie jest tylko kilka firm, które podjęły się tego zadania. Firma ROKO uruchomiła produkcję pieców do ceramiki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Aktualnie oferujemy już trzecią generację pieca Helios. Od momentu powstania urządzenia te są stale modernizowane, aby z wyprzedzeniem spełnić wymagania nowych ceramik dentystycznych. W niektórych piecach algorytmy procesu wypalania pozwalają na osiągnięcie dobrych rezultatów tylko z ceramiki konkretnego producenta. Ten marketingowy trik nie jest tajemnicą, a jego celem jest przywiązanie klienta do materiałów od jednego dostawcy. Firma ROKO nie jest producentem ceramiki, nie ma interesu w promowaniu jednego materiału, dlatego stworzyła piec maksymalnie uniwersalny. W Heliosie szeroki zakres nastawy parametrów oraz pakiet dodatkowych funkcji dają gwarancję uzyskania perfekcyjnych efektów z dowolnej porcelany od każdego producenta. Te wyjątkowe możliwości są rezultatem zaawansowanej technologii. Jednym z największych wyzwań dla producentów jest utrzymanie stabilnej temperatury wypalania. Nie jest to łatwe z powodu bezwładności układu grzewczego. Bezwładność termiczna to zjawisko powodujące niekontrolowany przyrost temperatury w komorze pieca, pomimo wyłączenia grzałki przez sterownik. Jest przyczyną punktowego przepalania ceramiki i zaburzenia jej translucencji. W Heliosie system A I S precyzyjnie steruje pracą grzałek w końcowej fazie przyrostu temperatury, co skutecznie niweluje problem bezwładności. Rozkalibrowywanie się układu pomiarowego to problem, który sprawia, że temperatura nastawiona przez użytkownika różni się od rzeczywistej w komorze pieca. Błąd może sięgać nawet kilkunastu stopni. W piecach Helios zastosowano autorski system kontrolujący zgodność pomiaru temperatury przed każdym rozpoczęciem procesu. Dzięki tak precyzyjnej autokalibracji konieczność wykonywania zewnętrznego testu jest zredukowana do minimum. Dla uzyskania jednorodnej struktury ceramiki istotna jest równomierna emisja temperatury w każdym miejscu komory. W piecach Helios nad zapewnieniem tego parametru czuwa mufa grzewcza wyposażona w osłonę ze szkła kwarcowego. Dzięki niej prace uzyskają optymalną jakość wypalenia niezależnie od umiejscowienia w komorze. Pękanie porcelany jest często spowodowane niedopasowaniem współczynnika rozszerzalności cieplnej ceramiki i metalu, będącego wynikiem nieprawidłowego chłodzenia. Funkcje szybkiego i wolnego studzenia w mufie zapewniają zintegrowanie parametrów porcelany z metalem, co minimalizuje ryzyko jej pękania.
Spadanie prac z podpórek to udręka ceramistów. Przyczyną tego problemu są drgania windy lub elementów zamykania komory. W piecach Helios zastosowano system precyzyjnych prowadnic, uszczelnień oraz amortyzatorów, który likwiduje drgania układu transmisji stolika i stabilizuje umieszczone na nim protezy. Nad realizacją procesu spiekania ceramiki czuwa szybki i wydajny procesor, współpracujący z platynową termoparą i zapewniający precyzję jednego stopnia Celsjusza zarówno w zakresie niskich, jak i wysokich temperatur. W piecach Helios zastosowano osiągnięcia technologii dwudziestego pierwszego wieku. Ich celem jest tylko jedno, żeby Twoja ceramika najlepiej oddawała piękno natury. Jesteśmy świadomi, że zakup pieca do porcelany to inwestycja na wiele lat i należy zapewnić naszym klientom możliwość rozwoju. Dlatego oprogramowanie pieców Helios jest otwarte i może być zaktualizowane, aby sprostać technologii przyszłości. Helios jest wyposażony w mobilny ergonomiczny panel sterowania z podświetlanym displayem. Możesz go ustawić w dogodnym dla siebie miejscu, z prawej lub z lewej strony. Do Twojej dyspozycji jest dwieście w pełni modyfikowanych programów. Prosta i przyjazna procedura programowania ułatwia zmianę lub wpisanie parametrów dla nowej ceramiki. Programom możesz nadawać indywidualne nazwy, co usprawnia organizację pracy z różnymi systemami porcelany. Pełny software w języku polskim oraz czytelny wyświetlacz zapewniają zrozumiałą komunikację z piecem i bezstresową pracę. W sytuacji spadku napięcia lub przerwy w zasilaniu uaktywni się system B E S, który podtrzyma realizację procesu wypalania i będzie go kontynuować po pojawieniu się napięcia, chroniąc efekty Twojej pracy. Optyczny indykator L E D pozwala kontrolować pracę pieca z odległości. Szerokie pole transmisji barwy jest doskonale widoczne z kilku metrów. Dzięki takim udogodnieniom jak przyjazne menu w języku polskim czy system podtrzymania procesu, praca z piecami Helios jest przyjemna i bezstresowa. Jedną z najważniejszych zalet pieca Helios jest możliwość rozbudowy do wersji Press w dowolnym momencie eksploatacji. Wybierając piec Helios, możesz spokojnie patrzeć w przyszłość. Jeżeli Twoi lekarze zażądają prac z pełnej ceramiki, jesteś przygotowany. Nie musisz kupować nowego, drogiego pieca. Wystarczy, że rozbudujesz swojego Heliosa do wersji Press. Helios Press jest piecem dwufunkcyjnym. Łączy możliwość wypalania porcelany konwencjonalnej z funkcją toczenia ceramiki leucytowej, hybrydowej i z dwukrzemianu litu. Od wielu lat toczy się dyskusja, która wtryskarka jest lepsza, mechaniczna czy pneumatyczna. Każde rozwiązanie ma swoje wady i zalety. Zaleta wtryskarek mechanicznych to brak podłączenia do powietrza. Wadą jest konieczność precyzyjnego pomiaru posuwu tłoka. Ponieważ elektryczny silnik wciska tłok ze stałą siłą, należy go zatrzymać w odpowiednim momencie, aby nie zniszczył pierścienia.
Hybrydowa wtryskarka pieca Helios Press wykorzystuje siłę sprężonego powietrza i jednocześnie jest wyposażona w elementy kontrolne, które monitorują jej pracę, wykrywają awaryjne sytuacje i natychmiast reagują na zagrożenie. Powietrze jako gaz ma naturalne właściwości amortyzacji, dzięki temu wtrysk jest równomierny i nie tak agresywny jak we wtryskarkach mechanicznych. System P A A zwiększa bezpieczeństwo wtrysku poprzez ograniczenie szybkości posuwu tłoka. Likwiduje występujące w innych wtryskarkach uderzenie tłoka w materiał, co redukuje ryzyko pęknięcia pierścienia. Czujnik pozycji tłoka przerywa proces w przypadku wykrycia pęknięcia pierścienia lub zbyt małej ilości materiału, identycznie jak we wtryskarkach mechanicznych. Regulator ciśnienia umożliwia płynną zmianę siły, z jaką pracuje wtryskarka, pozwalając na personalizację procesu i wtrysk każdego rodzaju ceramiki, od dowolnego dostawcy. Helios Press pozwala na stosowanie wszystkich typów kostek ceramiki, dzięki czemu umożliwia pracę w przyszłości, nawet gdyby zmienił się ich standard. Pamiętaj, że pracując w Polsce i wybierając produkty polskiego producenta, firmy ROKO, zyskujesz najwyższą jakość serwisu. Jakość, jaką może zapewnić tylko producent. Jako producent dysponujemy kompletnym asortymentem części zamiennych, nie musisz czekać tygodniami na ich dostawę z drugiego końca świata. Jako producent nie ograniczamy się tylko do wymiany podzespołów, ale mamy możliwość ich reparacji, dzięki czemu koszty serwisu są niezwykle niskie. Nie tylko serwisanci, ale również inżynierowie, konstruktorzy naszych urządzeń są do dyspozycji klientów, a ich szeroka wiedza zapewnia szybkie rozwiązanie każdego problemu. Piec do porcelany to najważniejsze narzędzie pracy dla ceramistów. Nawet najmniejsza awaria może spowodować wielodniowy przestój, a w efekcie wstrzymanie pracy, straty finansowe, a nawet utratę lekarzy. Jako jedyna firma w Polsce gwarantujemy naprawę naszych produktów w czasie do dwudziestu czterech godzin od ich przyjęcia do serwisu. Jeżeli naprawa jest niemożliwa w tym terminie, zapewniamy urządzenie zastępcze. Dokładamy wszelkich starań, aby zabezpieczyć naszych klientów i umożliwić kontynuację pracy w przypadku awarii. Jako producent możemy zaoferować naszym klientom jakość oraz szybkość obsługi na poziomie niedostępnym dla firm handlowych. Piece Helios nie wymagają bieżącej konserwacji, a wszystkie aktywne podzespoły mają zwiększoną wytrzymałość, dlatego wybierając Heliosa możesz cieszyć się pięcioletnią gwarancją bez limitu godzin pracy.
Piece Helios to sprawdzona konstrukcja o wysokiej uniwersalności, która zapewnia perfekcyjne efekty wizualne ceramiki każdego typu. Od ponad dwudziestu pięciu lat pracują w różnych częściach świata, czym dają świadectwo niezawodności i trwałości. Są rekomendowane przez tysiące użytkowników z trzydziestu krajów. Piec Helios możesz samodzielnie przetestować w Centrum Szkoleniowym ROKO. Zapewniamy autorskie szkolenia z modelowania i napalania ceramiki oraz obsługi pieca. Więcej informacji znajdziesz na stronie w w w kropka rokodent kropka p l. Zapraszam do kontaktu z handlowcami firmy ROKO.